Rozpoczyna działalność specjalny paczkomat. Paczkomat, który jest też, także również ogólnie dostępny dla mieszkańców, ale część, część miejsca przeznaczona jest specjalnie dla usług, które są realizowane w Urzędzie Miasta. Tych usług jest ponad trzydzieści. Z tej informacji, które ja dzisiaj posiadam, to jest najwięcej usług w Polsce, jeżeli chodzi o, o świadczenie dla mieszkańców poprzez Urząd Miasta.
Są to głównie usługi, które są związane z rejestracją pojazdu, z prawami jazdy, z dowodami, z dowodami osobistymi, a także z ewidencją ludności. No mam nadzieję, że w momencie, kiedy ta usługa stanie się coraz bardziej popularna, będziemy jeszcze więcej usług dodawać w taki sposób, aby mieszkańcy mogli bezkontaktowo i bardzo przyjaźnie korzystać z tej usługi.
Usługa powstała w wyniku pandemii i zapotrzebowania na bezkontaktowy odbiór przesyłek, ale tak naprawdę jest to świetne narzędzie na rozładowanie kolejek w miastach, na skrócenie właśnie spraw urzędowych. I tutaj bardzo dziękuję miastu Gdynia za pomoc w zorganizowaniu tego paczkomatu i przede wszystkim za szybką i sprawną pracę.
Nadajemy przesyłkę, czyli nasz wniosek do urzędu, do paczkomatu, z każdego paczkomatu na terenie miasta Gdynia. Urzędnik odbiera przesyłkę z tego paczkomatu, wypełnia dokumenty i dla nas tą przesyłkę zostawia właśnie w paczkomacie. My odbieramy przesyłkę z tego paczkomatu.